No mówią, że tam najpierw Białoruś, Smoleńska, później coś tam. Nie wiem. Kurwa. A dlaczego Białorusi, Białoruś, Smoleńska? Nie wiem. Nic nie mówią. Czekamy, jak wszyscy wyjdą i ten i my ostatni będziemy szli. A nie, pierwsi będziemy szli. Ja tutaj trochę tutaj skradłem. No ten, kosmetyki. Trochę dla <śmetyki> was. Tak, do domu, mój słodki. Nie <noise> znale, tam a, wszystko do rodzinki, mój. prawda? No, tam próbówki. Dobra. Dobrze. To będą pozdrowienia z Ukrainy. No, w porządku, w porządku. No, jaki rosyjski człowiek, No, a jaki Rosjanin by nie ukradł? No co. Też wziąłem kobiece Adidasy. E, tam, e, ale markowe tak w porządku. 38 rozmiar. No dobrze, dobrze. Takie niebieskie, bardzo fajne. Wszystko tu jest bardzo, bardzo dobrej jakości. Całe, wszyscy, odzież i w ogóle. E, ale to chyba wszyscy chłopaki wzięli, to nie tylko ty. No wszyscy tutaj kradną, torbami całymi biorą. Gdybym miał możliwość, to chciałbym jeszcze więcej. Ale trochę, jak za dużo weźmiesz, to mogą, mogą cię sprzedać, mogą zauważyć. No tak, też Sofia, i notebook to dużo, może być. No, ale po, po wyobraź sobie, teraz Sofia pójdzie na, na studia, a to też potrzebuje, no, potrzebuje laptopu. Ну тут спортивная семья такая живет, я витамины что-то набрал. Ну тут родина такая спортовая мешка, взял. Ну, дорогие. тут спортивная семья такая живет, я витамины что-то набрал, на дорогие. Ну это то понятно, конечно. Семья такая живет, я витамины что-то набрал, на дорогие. Ну это понятно. Nie wiem, co coś, rodzina sportowa, rodzina mieszka, coś tam jeszcze wziąłem. No rozumiem, rozumiem. No, Oczywiście. To minus Wziąłem też t-shirty takie do y no pisze, pi, piłki nożnej. No, nabieraj, nabieraj, no, bierz, bierz, bierz wszystko, Andrzej, bierz wszystko, co, co potrafisz. I tak, wszystkie t-shirty, zawsze się przydadzą. Tak. No, to spodenki wziąłem też krótkie. No. Dobrej jakości są są rzeczy. Ja, no, w ogóle ja się zas byłem zaskoczony, gdy wszedłem do pokoju. Wyobraź jak oni żyli tam i jak my żyjemy, kurwa. No, i oni o to walczą, właśnie. Oni o to walczą, właśnie, że oni w porządku żyli. A, комнату. как они жили, да? И как мы живем, блядь. вот они за это и, бьются, что им... Они говорят, мы нормально жили, да вы сюда пришли. Ну и они говорят, что мы в порядке жили, то вы тут пришли. Ну, no, в общем, ремонт мают там. Надо по нибудь перекинуть, Андрей. вообще классно, камни могу ложить. Все очень там... ремонт и... i bardzo fajną altankę mają cała kamieniem jest obłożona ob, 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 ob jakby ja przedstawia... wyobrażam sobie Tanki, taki... wiesz oni mają taką mebel typically... mm. taką meble takie które plecioną me... mm -hmm. plecione meble mają to było Sarant, czy jak to tak, tak się nazywa, ta, te, nazywają te meble plecione. Tak. Jakieś takie nazywa. Jeśli pojedziemy do Syrii, to chcę sobie taką samą altankę zrobić. Rosja, Rosja jest skąpą, skąpym krajem. Oni nie chcą nam płacić, a tutaj. Drugi dzień, e, jesteśmy w tej w saunie. E, e. Nieźle, ja, nie, nieźle. By nie źle. Źle. Widzę, że masz nawet lepszy głos. Tam bardziej się, ja, wesoły. Tam rodzina mieszka. I, a są tam jakieś dresy jeszcze? Nie no, wszystko już pozabierali. Trzeba było, trzeba było wziąć dres dla ciebie, jakieś piękne. Dla siebie.